Dziękuję panu Stefanowi Dziamarze, burmistrzowi gminy i miasta Rychwał za nominację. Przed państwem Hot Challenge w podziękowaniu dla wszystkich, którzy dbają o nasze zdrowie i bezpieczeństwo. Jesteśmy położeni w sercu Wielkopolski. Gmina nasza słynie z horyzontu możliwości. Jestem burmistrzem tej malowniczej gminy, terenu spokojnego dla gości otwartego. Bardzo mi miło, że w challenge'u występuję. Wybór szanuję, za nominację dziękuję. Robię to w podziękowaniu dla medyków, strażaków, ratowników, wszystkich pracowników. Dziękuję za niesienie pomocy w tym trudnym czasie kowida mocy. To, co się dzieje na całej ziemi w okresie tej groźnej pandemii, pandemii nie zatrzyma nas, by planować w naszej gminie inwestować. Nie zwalniamy tempa, bezpiecznie planujemy, gminę naszą rozwijać chcemy. Budujemy drogi i kolejny żłobek. Widoczny niedługo będzie ten dorobek, aj! Ten dorobek, aj, aj! Zabujaj się z nami, aj, bujaj, bujaj, bujaj. Zabujaj, zabujaj się. Zabujać się można w tej gminie beztrosko. Niektórzy twierdzą, że jest tu bosko. Uścisk dłoni teraz niebezpieczny, ale uśmiech skuteczny, prospołeczny. Zabujaj się w gminie Czerniejewo, położonej w centrum życia leśnego. Pandemia wywołała ogromne zamieszanie, zamrożenie i chwilowe zatrzymanie. Jedno się liczy, wzajemne wsparcie, za co dziękuję, że działamy zwarcie. Zawitaj do nas i zabujaj się, aj, bujaj, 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 zabujaj się. Spotkać tu można niedźwiedzia niegroźnego, to już tradycja, to coś miłego. Zawitaj do nas i zabujaj się, aj. Zawitaj i poznaj nas. Nominuję do Hot szesnaście Challenge dwa moich kolegów samorządowców. Karola Balickiego, burmistrza miasta i gminy Nekla, Krzysztofa Drezińskiego, burmistrza miasta i gminy Trzemeszno, Szymona Robaszkiewicza, wójta gminy Niechanowo. Panowie, powodzenia.